Przejdę teraz do, myślę, tematu, który zajmuje twoje całe życie. Do Antosi.
Antonina!
Oczywiście, że tak.
<laughs>
E, w wielu wypowiedziach em, podkreślasz, że nie jesteś samotną matką, jesteś samodzielną.
Tak, bo samotny ma, samotna matka ma taki smutny wydźwięk, że jest taka samotna i w ogóle jest taka opuszczona w tym macierzyństwie. Wiesz, ja od początku, odkąd urodziłam, urodziłam, urodziłam córkę, to, to był taki projekt dziecko, nie? Czyli ja sobie pomyślałam tak, każdą chwilę, którą ja ją poświęcę i każdą rzecz, którą ja w nią włożę, ona mi potem zwróci to z namiastką, no bo ja jestem jej lustrem świata, więc tak do niej podeszłam. Jeżdżę z nią na te zajęcia, uwierz mi, no czasem mam już dość siedzieć na pływalni, patrzeć, jak Antonina pływa w prawo, w lewo, jak kopie piłkę, jak tańczy. No jakby wiesz, jestem też człowiekiem, bywam zmęczona po pracy, yy, wiesz, nie, nie mam ochoty siódmy raz w tym tygodniu gotować zupy jakiejś tam, bo Antosia ma na nią chęć. Mamusiu, nie będę jadła rosołku, tylko chcę dzisiaj ogórkową. Yy, więc jakby no, nie ukrywajmy, że macierzyństwo nie jest tylko takie cudowne, idealne, jest też ciężkie, to jest praca, to tak jak związek. Jeżeli związek ma fajnie działać, to też w niego wkładasz energię i pracę i tak samo jest z macierzyństwem. Musisz poświęcić temu dziecku czas, energię, uwagę. Ona już jest duża, nie daje się oszukiwać, że ja z nią siedzę, się bawię, a ona, mamo, nie słuchasz mnie. No tak, nie słucham cię, dziecko, przepraszam, więc muszę być dla niej w stu procentach. Teraz ma taki etap, że ciągle tylko jest mama, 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 więc też czasem już mówię, Antonina, czy możesz przestać wypowiadać mama, chociaż przez pięć minut. Dobrze, mamo. Mamo, a mogę ci coś powiedzieć? I to jest notoryczne. Więc, ale rzeczywiście, powiem ci szczerze, uważam, że gdyby nie moje dziecko, nie byłabym tu, gdzie teraz jestem. Nauczyła mnie y, jakiejś takiej pracowitości, systematyczności, y, poświęcenia się, oddania się. To jest w ogóle taki wymiar miłości, że nie da się tego opisać. Jesteś zmęczony, padnięty i każdy normalny człowiek powiedział, dobra, idę spać, a ja mówię, dobra, Antonina, jedźmy na ten basen, jedźmy. Więc ja tam, wiesz, jakby śpię, na, ledwo patrzę na oczy, ale Antonina pływa i mama, jej, Antonina, super. Także powiem ci, że no, bycie mamą jest zobowiązujące, ale jest, daje tyle szczęścia. I ja też zawdzięczam tyle Antosi. Ona mnie uczy takiego pięknego postrzegania świata. Ona ma alergię i ostatnio była taka sytuacja, że spuchło jej oko, bo dotknęła orzecha i wystarczy, że się dotknie, więc miała takie oko zamknięte i mnie to strasznie zawsze przeraża i rozczula i wtedy czuję się bardzo, o, wtedy czuję się samotna, że nie mam kogoś, kogo mogę, jakby wiesz, no muszę jechać albo na S O R, albo podać jej sterydy. Ostatnio to się zdarzyło i ona z tym spuchniętym okiem ogląda bajeczkę i mówi do mnie, nie martw się, mamusiu, jutro będzie lepiej.
I wiesz, ja wtedy cała zapłakana, mówię, Boże, dziecko, to jest, jest skąd ja ciebie mam, nie? I no Antonina też nie ukrywam, że jest bardzo taką dziewczynką ruchliwą, energetyczną, bardzo utalentowaną sportowo, więc też daje mi dużo radości, jak nie pójdę z nią gdziekolwiek, na jakiekolwiek zajęcia sportowe, to każdy mówi, nie chce pani jej zapisać do grupy, ona ma ogromny talent. Świetnie jeździ na nartach, w ogóle lepiej jeździ na nartach niż mama w wieku lat czterech. No więc dodaje to dużo radości, ale powiedzmy sobie szczerze, macierzyństwo ma blaski i cienie. Są momenty, kiedy jesteś przeszczęśliwa, że, że, że masz dziecko i że w ogóle wszystko jest cudownie, a są momenty, kiedy masz ochotę po prostu przykryć się kołdrą i leżeć w łóżku cały dzień, ale nie możesz, bo musisz wstać, zadbać o tego małego człowieka, zrobić mu śniadanie. Yy, więc wiesz, macierzyństwo samo w sobie jest ciężkie, a pomyśl sobie, yy, że wszystkie te obowiązki spadają na jedną osobę, nie? Jakby yy, fajnie by było mieć kogoś, komu możesz powiedzieć, weź teraz Tosię, idź z nią na basen, a ja na przykład zostanę i zrobię obiad. Nie, ja obiad Antosi gotuję o szóstej rano, bo ona nie je jedzenia z przedszkola, tylko jakby je moje domowe obiady. Więc wiesz, fajnie by było móc normalnie ugotować obiad o normalnej porze, a nie planować to logistycznie, żeby Antosia miała na następny dzień do przedszkola świeży obiadek.
No właśnie i Antosia jest w takim wieku, kiedy potrzebuje dużo uwagi mamy, e, ale jak jesteś w stanie pogodzić to wszystko, bo jesteś bardzo aktywna zawodowo, e, pojawiają się różne eventy, ale jest też dziecko.
Wiesz co, to jest bardzo prosty sposób. No przede wszystkim potrzebna jest genialna logistyka planowania. Ja się śmieję czasem, że będąc mamą skończyłam studia logistyczne bez studiów logistycznych. Da się to wszystko pogodzić. No wiesz, wszystko zależy od tego, jak masz, jakie masz zarządzanie czasem. Ja na przykład wstaję dużo wcześniej niż większość ludzi. Ostatnio już nawet wstawałam o piątej pięćdziesiąt, ale jednak to jest masakra, więc jednak szósta, szósta dziesięć czasem sobie pozwalam. Ale wiem, że jak poleżę dziesięć minut dłużej w łóżku, to wiem, że już z czymś się spóźniam. No, no, no da się, jakby wiesz, uważam, że wiesz co, ja właśnie jeszcze powiem inaczej. Ja myślałam, jak odchodziłam od taty Antosi, że ja sama z dzieckiem, z pracą, z tym wszystkim ja sobie nie poradzę. A teraz okazuje się, że ja lada chwila wprowadzam się do domu, który sama wykończyłam i dałam radę z dzieckiem, brałam Antoninę z przedszkola, brałam ją za rękę, mówię, idziemy na budowę, ona, mamo, dawaj, jedziemy na budowę. I schodziłam z nią po budowie i ona patrzyła, o mamo, patrzcie, ona pomalowana. I jakby wiesz, okazuje się, że dałam radę też wykończyć dom. Więc jakby wiesz, nie ma górnego limitu. Tyle, na ile sobie pozwolisz, tyle zrobisz. Ograniczenia są tylko w naszej głowie.
Mhm.
Ja często powtarzam paniom, moje drogie panie, to, co teraz nam się wydaje oceanem niemożliwym do, do przepłynięcia, za rok będzie tylko kałużą, nie? Więc jakby ten dom był moim oceanem, a chcę za pół roku myśleć o tym, że to była tylko kałuża.
To był tylko jeden stopień, który pozwoli ci wejść wyżej.
Dokładnie.